Trenerze, mecz z Orlen Wisłą Płock. Tak naprawdę nie wiemy, czy z liderem, czy z wiceliderem ligi, ponieważ tego jednego z ważniejszych meczów jeszcze nie było, czyli meczu pomiędzy Kielcami a Płockiem. Ale to wcale nie znaczy, że będzie to mecz łatwy czy łatwiejszy.
No, ten mecz e, naszych potęg w lidze, e, czyli Kielc i Płocka, został przeniesiony na dwudziestego grudnia, natomiast my zagramy siedemnastego grudnia, więc e, nie wiemy, czy, czy z liderem naszej grupy, czy z wiceliderem, to jest mniej ważne, natomiast dla nas to będzie ostatni mecz w tym roku kalendarzowym, w starym roku. No i, i będziemy chcieli się pokazać z jak najlepszej strony.
W meczu z Kielcami Chrobry z tej najlepszej strony się pokazał, co prawda punktów nie zdobyliśmy, ale e, zagraliśmy w tym meczu fajnie, ciekawie e, i z pomysłem. Podobno, podobny mecz kibice zobaczą z wicemistrzem Polski.
Myślę, że tak. Sama marka tego zespołu i w momencie, kiedy wchodzisz na boisko i masz okazję grać z takim zespołem, z takimi zawodnikami na parkiecie, to myślę, że w każdym naszym zawodniku naszego zespołu no gdzieś tam budzą się te pozytywne demony, ta adrenalina jest na dużo wyższym poziomie i każdy z naszych młodych zawodników chce się jak najlepiej pokazać w takim, w takim meczu. A zespołowo też myślę, jesteśmy w stanie postawić się Orlenowi Wiśle Płock i stworzyć bardzo dobre widowisko. Mam nadzieję, że dla dużej ilości kibiców, którzy zjawią się w niedzielę o godzinie osiemnastej.
Ostatni mecz w tym roku, ostatnia szansa na handball w Głogowie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Zaprosi trener kibiców?
Serdecznie zapraszam wszystkich naszych najwierniejszych kibiców i tych, którzy chcieliby się wybrać pierwszy raz na naszą halę. Serdecznie zapraszam. Myślę, że Orlen Wisła Płock i nasz zespół stworzy bardzo dobre widowisko, a niedzielne popołudnie jest najlepszym momentem w trakcie weekendu, żeby w tych gorących, gorącym czasie przedświątecznym znaleźć te dwie godziny dla możliwości kibicowania. Także serdecznie zapraszam i mam nadzieję, że kibice razem z nami powalczą o jak najlepsze widowisko.